Gdzie jest mości Waldemar, kompanion miły? Przecie wieści mu niesiemy.
Niech się odzieje tak.
No,
Towarzyszami wstyd ino.
Imć Waldemar się budzi.
Słucham. Wody.
Tego momentu chłopak nie lubił najbardziej. Ból, wody wzywa, pewnikiem myć się będzie.
Karczmarko!
Bo przecie wiadomym, szlachta wody nie pijała. Ot! Teraz pić będzie, żeby ony ból odszedł od niego. A pił tęgo, zawsze do dna wychylając puchar.
Więcej!
Ot!
Żupan!
Taki z niego swawolny. A patrzajcie na niego. To, co wdziewa, to żupan. Szata podstawowa u szlachcica. Imć Waldemar ma już trochę znoszony, dziurawy, jeno trzy guziki ma. Ale ma zamiar się niedługo dorobić, bo plan w jego głowie jest ciekawy. Otóż napad planuje na komorę celną. Z tymi oto swoimi kolegami, panami szlachcicami. I kozakami, rzecz jasna. Kolegami z wojennych czasów. Ot pas szlachecki. Ciężko było być czeladnikiem u Imć Waldemara. Srogi to pan, rzadko kiedy jeść dawał. Ot, a i czeladnik niesprawny, bo batem często chłostany, to i nie miał motywacji. Spójrzcie Państwo, pas szlachecki, długi, miękki, jak należało. A tyle razy Imć Waldemar się zakręci, że mu się przypomina stan z nocy poprzedniej. O właśnie, i wnętrzności musiał oczyścić. Tak oto wyglądał szlachcic typowy. Ale Imć Waldemar ma jeszcze jedną część szaty. Ale trzy, jedynie trzy guziki. Ot, teraz przypasuje pas. Ot, wzywa szabli, a szabli nie ma. Ktoś pewnikiem, no, szablę mu zabrał. A szabla, grunt, co pan Waldemar zrobi bez szabli? Pewnikiem znajdzie się później. Ot, na głowę kołpak zatyka. Proszę, sprzedał. Majątku ziemskiego takoż nie ma. Na trakcie dorabia, łupiąc i plądrując. A kompanioni jego, popatrzcie, srogą biesiadę przeżywszy.
Waldemar! Viva!
Ot, kochają swego pana.
Mości Waldemarze, miasto same, chciałbym ci oświadczyć, żeśmy armatę przynieśli. Troszkeśmy miastowych poszczerbili, ale armatę mamy.
Co to armata? Składzik mieliście zbadać! Iluż ta straży ceło pozbrali! Składzik trzeba rabować!
Ale właśnie my tą armatą składzik zmacamy, mości Waldemarze.
Tą armatą kozakami mieliśmy!
Jak nie? Panowie! Zaprezentować panowi Waldemarowi armatę! Zobacz, że będziem drzwiczki macać owej komory celnej tą oto armatą.
Braty jedne, za dziary nas posadzą, na stosie spłoniemy! Co to za dziwadło?
No, mości Waldemarowi armata niechybnie się spodobała, choć lękliwy.
Jako żywo. Idealna owa armata, to by drzwi wywalić, a w komorze celnej przecie dobra wiele, a nam dużo trzeba.
No dobrze, armatę bierzemy. A co z kozakami?
Kim?
Z kozakami, co siekierami mieli składzik i zginąć mieli, to by więcej dla nas było.
Eee, to ich poślę na, na tych tam grodowych. O.
No to panowie, do karczmy!
Do karczmy, a kozacy niech armatę biorą.
Marko! Miodu!
Miodu, a nie...
No, imś Waldemar, jak widać, do razem kompanię wznosząc, radował się, że komorę zdobędzie niechybnie. Zabawom mogłoby i nie być końca, gdyby nie to, że ktoś do karczmy się zbliżał, a niechybnie to byli grodowi, którzy planowali się o ową armatę upomnieć.
My prawo stanowimy! I szable ten prawo
Stanowią.
Jedynki, powstań!
Sukienki, moje wierne!
Cel!
Na pochybel!
Panie poruczniku!
Wykurzyć mi na to! Oceniaj sobie!
Przykląk z powrotem, powstań pójki! Cel! Panewki! Ognia! Trójki powstań, dwójki przykląk! Cel! Panewki!
Kubacki!
Ognia! Przykląk!
Brać te psy!
Broń biała! Pobierz szablę.
Waldemarze! A dobra!
Jeńców nie bierzemy! Dożynaj, Waldemar! Dożynaj! Tego Waldemara z tym kołkiem jeszcze!
Dość Waldemara!
Brać go!
Mości Waldemar sam został, broni się, broni się, ale ulec musiał. Padł niechybnie na ziemię, sznurem spętany, będzie musiał. Ot, ale co ja widzę? Na imć Waldemara chyba kat czeka. Śmierć tu gdzieś się przechadzała, państwo mogli ją widzieć. Teraz pewnikiem po imć Waldemara zmierza, bo jak widać rozsierdzeni żołnierze nie chcą puścić tego no, płaza. Wreszcie po szamotaninie udało się imć Waldemara, a broni się jeszcze, przytomność odzyskał. Ot, jak widzicie, trudny to z niego przypadek. O, ranion został! Ranion został pewnikiem, teraz już go do dechy przymocują. Im się udało, mocną liną go krępują. Dwa razy sprawdzali, czy się znowu nie wyrwie i znowu jakiemuś żołnierzowi krzywdy nie uczyni. Imć Waldemara ścigano już od roku prawie. Infami sto zawali droga. Myślał, że ucieknie, ale mu się to i tą razą nie udało.
Powraty! Ja mam was! Sąd! Sądu szlachtę! Jak psa traktujecie! Ludragi jedne!
Dla infamisa nie ma sądu. Mamy prawo cię na drodze ubić i na drodze ubijemy.
Jaki infamis! Listów nie dostałem!
Ognia!